Ktoś tutaj coś obszukuje. Wow, wow. Zamknij drzwi. Witam was bardzo serdecznie, jestem bardoszuk, a to jest 9. dzień w This War of Mine. I właśnie wróciliśmy z poszukiwania rzeczy, które bardzo nam są potrzebne. To była spokojna noc. Bruno jest chory. No cóż. Gdzie jest ten Bruno? To Martin. Złota rączka, Bruno, dobry kucharz. Oj, kochanie, Bruno, weź sobie jedną tą tabletkę. A ty co? A ty idź spać. No nie, nie, nie. O Jezus. Znowu nie, to dobra, idź spać. Bruno niech weźmie sobie tą tabletkę, skoro jest już taki chory, jest głodny. Jest bardzo głodny nawet. Katia też jest głodna, no nie jest za dobrze. Dożyjesz ty końca wojny, proszę cię, zjedz konserwę jeszcze. No łatwo nie jest, robi plus 15 jest. Na razie, dobra, zobaczmy jeszcze jedno, czy Katia może zupgrade'ować nam ten stół i czy jeżeli zupgrade'uję, to czy będę mógł zrobić coś więcej? Pewnie tak. Tak podejrzewam, dobra. A ty idź spać w takim razie, jak już zjadłeś. Jest przybity i zmęczony. Ulepszenie, co nam potrzebne jest? Potrzebne jest jeden więcej drewno. A zobaczymy, czy to możemy też polepszyć. Nie, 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 ty spać. Ty zobacz ile. Czekać na kolejno. No. Masz rzeczy na wymianę. Zaraz zobaczymy, czy da radę się wymienić na coś, co by sprawiło, że możemy rozbudować ten swój warsztat. Oj, tu dużo tych metalowych części. No dobra, wyjdź i potarguj się z tym gościem. No zobaczymy, czy ubijemy dobry interes. Tak nas zachęca ten pan. A nasza chałupka wymaga zdecydowanie remontu. Mamy dziury wszędzie. Panowie tutaj śpią.
No dawaj, dawaj, Katia. Jest lekko ranna. No dobra, zobaczymy, co możemy wymienić, co on tutaj ma. Ma drzewo. Na przykład weźmy sobie 4. 4 za 4. Zgoda. I co tu jeszcze ja bym mógł wziąć od niego? Ma kawałki mięsa, ma 11 papierosów, elementy broni. A to jakby nam dał? A co ja mógłbym mu dać? Cukier. A co jeżeli jeszcze byś dał dwie konserwy? A ja bym ci dorzucił na przykład tego cukru. Sporo chcesz. To co ja mogę ci jeszcze tutaj zaproponować, kolego? No nie mam zbyt wielu rzeczy. Dobra, spróbujemy jeszcze tym zrobić. No i dobra. Zamykaj drzwi. Teraz możemy sobie zupgrade'ować chyba to, tak mi przynajmniej się wydaje, bo brakowało nam chyba tylko drewna, a już te drewno teraz będzie, także... Także tak to, moi drodzy widzowie, smutne losy cywilów w czasie wojny. Bardzo ciekawie opowiedziane przez tą historię tej gry. To zrób. Rób, rób, nie dyskutuj. Nie, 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 rób, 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 dobra. Dobra, panowie tam sobie śpią. On chyba chce pogadać. Ojej, no moja droga pani, proszę cię, nie żartuj, nie jest aż tak źle. No i co my teraz tutaj możemy robić? Pułapka na zwierzęta. No, bardzo to ciekawe jest. Deskowanie. A potrzebujemy drzewa. Właśnie, czyli będziemy mogli teraz sobie robić Po prostu zabudowywać te dziury i to nam da lepszą ochronę w nocy przed szabrownikami. Dobra, idź sobie usiądź, posiedź. A dzisiaj wyślemy w nocy na łowy. A weź sobie może. Niech ona się opatrzy, bo ona jest lekko ranna. No i dobrze, jest opatrzona. To co, niech zje coś. A nie, to zrobimy sobie ten, ale nie mamy opału. Aha, czyli nie możemy. Nie no, możemy zrobić opał przecież. Tak, zrobimy najpierw opał, a później zrobimy jakiś posiłek. Tak, zrób to. Ale rób, Katia. Ten koleś dalej tu stoi, idź już sobie. Idź teraz ugotuj posiłek. O, jest noc. No dobra. To tak. Katia, teraz pójdziesz spać w łóżku. Bruno, będziesz czuwał. A ty będziesz szukał zapasów. Tylko gdzie będziesz szukał zapasów właśnie? Niebezpieczeństwo w domie publicznym, w magazynie. Dobra, pójdziesz do magazynu, no. Co, weź z sobą nóż. Weź z sobą to. No bo coś innego nam pozostało. Szukamy zapasów. Lepiej zachować ostrożność. Kręciło się tu kilku uzbrojonych typków. Okej. To będziemy szukać. O, czołg. To nam się na pewno przyda. To też. I to. I to. Już mogę kliknąć od razu, weź wszystko. No jak na razie cisza, spokój. Zobaczmy.
Zobaczmy, co tu jest. Zajrzyjmy sobie tam. Czyli wygląda na czyste, dobra. Są zamknięte po drugiej stronie. Wejdziemy sobie tak. Obszukamy tu. O kurde. Te części będą nam bardzo potrzebne do... Co tam pisze? Zobaczmy, co tam pisze. Ktoś napisał na ścianie. Idziemy odnaleźć Lenę. Będziemy na targu w każde południe S plus D. Wyjdź sobie teren. Wow. Uciekamy, uciekamy. Uciekamy, tak, strzelali do nas, ale udało się. Udało się, moi drodzy. Nie zginęliśmy. Dzień 10. Nie wiem, czy kolega nie jest ranny. No pewnie, że dobrze wrócić w jednym kawałku, wiadomo. No i co nam ukradli? No nie, no zdecydowanie muszę zapewnić bezpieczeństwo dla tego domu. To znaczy zrobić coś, zabudować te ściany, żeby to było trudniej dla tych szabrowników. Zresztą przecież ja też jestem tak jakby szabrownikiem, prawda? No jeszcze dwa drewna mi brakuje, ale może przyjdzie ktoś na wymianę. A co tu? Możemy ogródek ziołowy zrobić? I zielarnię, proszę. To jest bardzo ciekawe. A sprawdźmy sobie jeszcze jedną rzecz. Ale pewnie nie będę mógł tego zupgrade'ować. Co się stało z Katią? Dochodzi do siebie, dochodzi do siebie, lekko ranny, chory, przybity, bardzo zmęczony, głodny, no. Co jest z Kadią? Bardzo głodna, załamana. To idź może radia posłuchaj.
Ale ona nie chce. Zobaczmy sobie, ile będzie kosztowało nas. Oj, bardzo dużo części, których nie mamy. Ale te części się zdobędzie. Dobra, to ty idź się po prostu połóż, kolego. Katia, chodź tu. A nie możesz na przykład z nią pogadać? Możesz. Pogadaj z nią, może uda się pocieszyć ją. No bo oni nie rozmawiają ze sobą, to może dlatego oni mają takie, są tacy przygnębieni, na pewno potrzebują wsparcia jakiegoś. No i rozmowa leci. Tak. Dobra, kolego, idź tutaj, bo ktoś przyszedł do nas. Sprawdźmy, co on potrzebuje. No ale co chcesz? Witam. Ponownie. Jak się miewasz? Dziękuję za pomoc. Wszyscy ranni wyzdrowieli i wrócili do domów. Jeden z nich potrzebuje jednak opatrunków, a moje zapasy się wyczerpały. Mogę liczyć? Ale ja nie mam opatrunków. Naprawdę nie mam opatrunków. Nie mam żadnego. Dobra, zjedz konserwę. Katia. Jesteś załamana, no ale jak ja mam ci pomóc, jak ty się nie ruszasz, moja droga? Katio, dobra, ten kolega już jeszcze z nią... Nie, ty idź spać, ty musisz iść spać. Ja nie wiem, co się dzieje z Katią, ale nic dobrego. Chciałem ją wysłać, żeby posłuchała sobie radia. Myślałem, że może jej się humor poprawi, ale ona nie chce. Nie chce kompletnie nic zrobić. No i dobra, i w takim smutnym nastroju będziemy kończyć chyba ten dzień i wybierać się na szabrowanie. No dobra, to Nawet nie możemy jej wysłać na szukanie zapasów, bo jest przybita. To ty znowu pójdziesz. Ty będziesz czuwał i ty też będziesz czuwać. A gdzie pójdziesz? Dobra, idziemy do hotelu, no. Weźmiemy nóż i łopatę. No i szukamy. Mam nadzieję, że znajdziemy coś, co nas interesuje, czyli trochę drewna na zabezpieczenie domu. No i zobaczymy, no. Nie będę też zbytnio ryzykował, jeżeli będzie coś, co znajdę i będzie mnie interesować, to będę po prostu się zabierał stamtąd. Dobra, nie ma nic, wchodź. Chodź tu też. Oj, oj, oj. Niech on idzie sobie tam. Szukaj jeszcze to, coś czuję, że ich tam jest więcej tych osób. O, kawa. Przeszukaj jeszcze to. Sprawdzimy, co tam jest. Weźmy sobie drewna. Dobra, i nie ma co ryzykować. Uciekamy stąd. Tak jest. Czyli udało nam się chyba znaleźć drzewo, uda nam się zabarykadować trochę ten nasz dom, zabezpieczyć. Co, mam nadzieję, wpłynie na to, że nie będziemy tak... No jeszcze dzień 11, wzrost przestępczości, no super. Zaatakowano nas. To była spokojna noc, czyli super, czyli od razu dajesz kolego tutaj. Katia, posłuchaj radia trochę. A ty może... No ale nie, no nie mamy jedzenia. Dzień 11. Większość z nas nie potrafi sobie wyobrazić dnia bez kubka kawy. W Bogoren kawa jest towarem niezwykle trudnym do zdobycia. Jej ceny wystrzeliły w górę, spekulanci zacierają tłuste rączki. A ja chyba mam kawę, bo ja chyba znalazłem tę ziarenko kawy. Dobra. Możemy zrobić, no to rób.
Dobra, Katia, idź pogadaj sobie z tym kolegą. Na pewno poprawi ci się humor przez te rozmowy i zobaczymy, jak ten nasz pan tutaj barykaduje nasz dom. Znaczy coś, co przypomina dom. Co jest naszym domem w tej wojnie. Miejmy nadzieję, że to jakoś wspomoże przed tymi rabunkami. O. I mamy, zrobił coś. Nie, nie, nie. No niech sobie tam rozmawia. Kolega, idź się połóż spać. Oni się pocieszają nawzajem, to jest bardzo miłe. On jest lekko chory, przybity. Lekko ranny, przybity. Bardzo głodny. Ale ja nie jestem pewien, czy możemy zrobić jakieś jedzenie, czy coś takiego. No nic, udało nam się w dzisiejszym odcinku udało nam się zabarykadować tutaj główne wejście, co mam nadzieję wpłynie na to, że nie będziemy tak często okradani. Oni się nawzajem pocieszają, a mi nie pozostaje nic innego, jak podziękować wam za ten czas, który poświęciliście na oglądaniu mojej historii i zaprosić was ponownie. Także pozdrawiam was serdecznie, trzymajcie się ciepło. Bardoszuk.